Witam Państwa z regionu Jujuy w Argentynie, ze sparaliżowanego rajdu Dakar. We wtorek nastąpiło tutaj osuwisko takiego piaskowca jak za moimi plecami. To wszystko zwaliło się na wioskę Volcano, a także chyba kilka okolicznych wsi. To wszystko odbyło się niedaleko miejsca, w którym teraz stoję. Droga jest zamknięta, przepuszczane są tylko siły pomocnicze, ratownicy, wojsko. Te siły są ściągane z okolicznych regionów. Oficjalnie mówi się o trzech osobach zabitych i tysiącach ewakuowanych. Natomiast nieoficjalnie mówi się, że tych ofiar może być co najmniej kilkadziesiąt. Problem polega na tym, że w pewnych sytuacjach w Argentynie wprowadza się stan wyjątkowy, a taki stan mógłby spowodować odwołanie rajdu Dakar. Na tym rządowi Argentyny nie zależy. Oni zainwestowali w ten rajd bardzo duże pieniądze. Dlatego do tej pory nie wiemy, jaka jest faktyczna liczba ofiar. Media nie są wpuszczane w bezpośredni rejon katastrofy. Szosa, która została zasypana, leży na trasie rajdu Dakar. Cały rajd został zatrzymany. Może pierwsza raz w historii tutaj na ziemi południowoamerykańskiej rajd rozbił się wzdłuż szosy. Pojawiło się wojsko, które zaczęło ochraniać auta, ponieważ zwykle biwaki dakarowe są zamknięte, a to z powodu band włamywaczy, złodziei, które krążą wokół. Środowy etap został odwołany. Zawodników, nas, dziennikarzy, serwisy, czyli cały rajd czeka podróż do Chilecito. Mi udało się bezpośrednio przed wyjazdem Rafała Sonika właśnie do Chilecito uzyskać jego komentarz do tego, co tutaj się dzieje.
Droga dojazdowa do Salty została zablokowana przez lawinę błotną. Musimy pokonać drogę objazdową trzysta kilkadziesiąt kilometrów do Salty, a stamtąd prawie siedemset kilometrów do Chilecito. Mamy przed sobą tysiąc kilometrów do przejechania kładami dzisiaj. Potem prawdopodobnie na biwaku nie dojadą nasze serwisy. Będziemy musieli sami przygotować sprzęt na jutro, a co najważniejsze przygotować roadbooki, no i zregenerować się na tyle, żeby jutro wcześnie rano móc, móc wystartować do kolejnego etapu Dakaru.
Z pewnością jest to jeden ze smutniejszych dni w historii rajdu Dakar. Skali zniszczeń, pełnej skali zniszczeń wciąż nie znamy. Ze sparaliżowanego rajdu Dakar w regionie Jujuy w Argentynie Marcin Wyrwał, Onet.